Myślę, że po pierwszej połowie, po tych czterdziestu minutach, kiedy prowadziliśmy jeden zero, to mieliśmy duże nadzieję na to, że wyjedziemy stąd z jakąś zdobyczą punktową. Niestety dobra akcja G K S-u i, i bramka wyrównująca w jakiś sposób też spowodowała to, że GieKSa wróciła do, do, do gry, bo myślę, że byliśmy równorzędnym partnerem do, do, do rozgrywania meczu w pierwszej połowie. No ale w drugiej ten nasz błąd przy stałym fragmencie gry, bo to rzeczywiście był nasz błąd, tak. My nie... Przesunęliśmy jednego zawodnika ze strefy, którego nie powinniśmy byli przesunąć i, i, i stąd sytuacja Krystiana Sanockiego. Piękny strzał, piękna bramka. trzy jeden to już efekt tego, że rzuciliśmy wszystkie szale na, na, na to, żeby, żeby chociaż zremisować. Ale myślę, że mecz mógł się podobać, tak. dziewiętnasta godzina, światła, Bukowa zawsze była bardzo dobrym terenem do grania i myślę, że ci, którzy dzisiaj przyszli, to nie, nie żałują tego, że, że zapłacili za bilet i, i kibicowali, bo to był po takim wczorajszym meczu jak, jak Śląsk, Lech. Myślę, że pewnie jak na drugoligowe warunki to było to żywe, dobre spotkanie. Oba zespoły chciały wygrać, nikt nie chciał przegrać i myślę, że wrócimy, przeanalizujemy stałe fragmenty gry, szczególnie też do poprawki w defensywie i, i gramy dalej.
Świadom, świadom wszystkich wad i, i, i trudności w tym spotkaniu, yy, jesteśmy zadowoleni z tego powodu, że wygraliśmy spotkanie. Przegrywaliśmy jeden zero i, i, i to nigdy nie jest łatwy moment. Dużo, dużo pracy przed nami. Nowi zawodnicy powoli też się wkomponują do tego wszystkiego. Mam nadzieję, że będziemy punktować. To zwycięstwo nam było niezmiernie potrzebne. I to nie żaden tam, nie żadna ulga, bo przed nami przez wiele, wiele następnych meczy. Sezon się rozpoczął. Punktujmy i oby w następnych meczach również za trzy. Dzięki.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że po pierwszych niepowodzeniach GieKSy przyjazd tutaj nie będzie dla nas łatwy, ale fajnie weszliśmy w mecz i, i myślę, że drużyna G K S-u nie była zaskoczona tym, że, że na ich boisku będziemy grać tak piłką, bo próbowaliśmy budować, próbowaliśmy otwierać i budować grę od naszej bramki, więc taka jest filozofia naszego klubu i tak to też wyglądało. I, i w tym miejscu mogę powiedzieć, że wyglądało to dobrze. Gdzieś tam z przebiegu meczu myślę, że ta bramka nam się należała jak najbardziej, ale mimo dobrego meczu, który zagraliśmy, przegraliśmy, ponieważ no jednak brakuje nam tego doświadczenia. To nie ma co, nie ma co się oszukiwać, że niektóre sytuacje, które nie samo, nie samo ostatnie dotknięcie piłki przed, przy strzale, które dawał GieKSie bramkę, ale, ale gdzieś tam sytuacje poprzedzające wynikały z tego, że gdzieś tam podejmowaliśmy złe decyzje lub, lub nie, wypełni, nie wypełnialiśmy przestrzeni przed własną bramką i, i, i dwie bramki właśnie, właśnie GieKSa tak strzeliła, ale, ale no szukam pozytywów, bo, bo, bo na pewno z takiego meczu można w naszej młodej drużynie dużo ich znaleźć.
Pierwsza połowa na pewno mieliśmy plan taki, żeby wpuścić troszkę Lecha na swoją połowę, żeby wykorzystać kontrataki. Wiadomo, bramka troszkę nam pokrzyżowała, że tak powiem, plany, ale gdzieś tam kon- przez kontynuację swojego planu doprowadziliśmy do wyrównania. Ja myślę, że szczególnie w drugiej połowie już pokazaliśmy troszkę więcej jakości na pewno niż w pierwszej, co skutkowało przede wszystkim kilkoma dobrymi sytuacjami. Myślę, że wynik też mógł być większy, ale na pewno cieszy gra z drugiej połowy i, i cóż, ważne trzy punkty i pracujemy dalej.
Czy gol jest z dedykacją?
Dla żony i córeczki.